I liczymy na to, że uda nam się uzyskać ten projekt. Czyli pierwszy obszar aktywności to jest właśnie prowadzenie przez pracowników Politechniki Opolskiej studiów podyplomowych i zwiększanie tego poziomu wiedzy, jeśli chodzi o ochronę środowiska. Tak jak pan słusznie zauważył, zwiększanie również wiedzy, jeśli chodzi o wymianę kotłów. Mamy bardzo dużo kotłów stałopalnych na tak zwane wszystkie paliwa, niestety. Efekt jest odczuwalny. Wystarczy przejechać wieczorem, szczególnie gdzie nie ma wiatru, przez miejscowości, które są troszeczkę w dole, no to przepraszam, to, to, to po prostu jesteśmy we mgle, tak? A to nie jest mgła, to jest po prostu dym z tych kotłów stałopalnych i to z tym rzeczywiście trzeba, rzeczywiście trzeba walczyć, uświadamiać, gdzie mamy w tej chwili, rośnie popularność, bo akurat mam te dane, rośnie popularność tych ekologicznych źródeł ciepła, jak pompy ciepła, to jest, to jest bardzo duży wzrost, jeśli chodzi o, o zainteresowanie. Ogniwa fotowoltaiczne, które w bezpośredni sposób mogą zasilać też te pompy ciepła, więc to jest właściwie ten, ten właściwy kierunek, w którym powinniśmy iść. Drugi obszar pracy, którym będziemy się aktywowali w Politechnice Opolskiej, to jest budowanie systemów I T, wspieranie budowania systemów I T, które będą nam po-, pozwalały zbierać dane dotyczące środowiska, dotyczące jakości powietrza. I to są te dwa obszary.